Cześć, siemano, witajcie. Dzisiaj w pięć minut znalazłem tyle puszek. No i to idzie dzisiaj na złom. Jestem ciekaw, ile za dostanę, ile to waży. Obstawiam, że około dziesięć kilogramów to waży, bo sprawdzałem w ręku, podniosłem, to to trochę waży to. Jak to przyjmę jako gruby złom, to będzie po dziewięćdziesiąt groszy za kilo. Chciałem nagrać dłuższy filmik, ale zbytnio nie miałem czasu i musiałem musiałem powstrzymać się jak na razie. Jak będzie trochę cieplej, trochę teraz zimno, to po prostu to nagram i wam wrzucę. To pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzięki za oglądanie. No i cześć.